Witam wszystkich, ja jestem Kador, a to jest kolejny odcinek z serii czwartej z Farminga 19. Dzisiaj będą planowane od jakiegoś czasu żniwa słonecznika. Tutaj już czeka na mnie kombajn wraz z podczepioną specjalną przystawką do koszenia słonecznika, więc odpalamy tego gruchota i jedziemy zaczynać moją dzisiejszą pracę. No wybaczcie może, że nazwałem ten kombajn gruchotem, być może niektórzy z was <laughs> bardzo go lubią, ale ja już go tutaj, już tylko planuję, kiedy go sprzedać i kupić sobie coś, no coś po prostu większego, bo ja w sumie wiedziałem, że raczej krótko ten kombajn tutaj będzie przeze mnie używany na gospodarce, ale chciałem jednak trochę z niego skorzystać, bo to jest kombajn, który pamiętamy dobrze z Farminga 17. To jest kombajn, który właśnie, z którym zaczynało się rozgrywkę w Farmingu 17. No i wiecie, chciałem sobie po prostu, no trochę znowu nim po dosyć długiej przerwie pograć. No ale cóż, niestety on się nadaje tylko na taki sam misieńki początek rozgrywki, a przynajmniej dla mnie planuję kupić coś większego, w sensie jakiś kombajn po prostu z większym headerem, bo jednak, no wiecie, ja tutaj do tej pory zarabiam tylko i wyłącznie na żniwach. Po prostu, no na sprzedaży zbóż, no to co za tym idzie na żniwach. I jednak chciałbym ten proces delikatnie przyspieszyć, bo jak mam mucić coś na tych dwóch polach, które posiadam, trochę jednak zbyt długo to schodzi, więc nowy zakup jest jak najbardziej, taki rychły nowy zakup jest jak najbardziej zrozumiały. Chociaż akurat z tą przystawką tutaj, o czekajcie, czekajcie! Muszę naprawić kombajn. Nie zauważyłem, że on już jest taki trochę już zużyty, a nie chciałbym, bo chyba jest tak tutaj, ja dalej tyle czasu gram w tę 19 i zawsze nie mogę spamiętać, czy to, że header jest uszkodzony, to wtedy po prostu mniej ziarna zbiera, czy jeżeli kombajn jest uszkodzony, to też tego mniej ziarna tak jakby zbiera. Tak jakby traci to ziarno. Tyle czasu gram, dalej nie mogę tego <laughs> spamiętać. Dobra. Naprawiony. O czym to mówiłem? Że akurat z tą przystawką do słonecznika to pracuje się bardzo, jak widzicie, elegancko, bo ta przystawka nie dość, że jest o wiele szersza niż ten header, co jest no po prostu ten podstawowy do tego kombajnu, no to jeszcze możemy to robić z prędkością 15 km na godzinę. I ja właśnie przez to chyba nigdy, bo słoneczniki jako pierwsze pojawiły się w farmingu 17, to była w 17 nowa uprawa, I są dwa sposoby na koszenie słonecznika. Po pierwsze, za pomocą tej tutaj przystawki, są chyba dwie w grze, z tego co pamiętam, specjalnej do słonecznika, czyli czekajcie, dwie są, kurcze. No właśnie szkoda, że tylko dwie, co nie? Nie ma zbyt dużego wyboru. Czyli ta tutaj, ona ma 5,7 metra i jeszcze była jedna, o ta, 12-metrowa. Więc możemy za ich pomocą kosić, albo za pomocą po prostu tych do kukurydzy. Również można nimi kosić słoneczniki, ale ja nigdy, od czasów 17 nigdy nie kosiłem słoneczników tamtym headerem do kukurydzy. Mimo iż się da, ale to oczywiście z jednego prostego powodu, bo tym jest po prostu szybciej. 15 km na godzinę możemy mucić, a tamtym headerem do kukurydzy no to chyba standardowe 10. Więc to jest jednak, wiecie, te 5 km na godzinę w trakcie żniw to robi mega różnicę, naprawdę. Zresztą widzicie, jak ja tutaj zaraz szybko i już będę mieć to pole ogarnięte, wtedy pojadę na drugie, gdyż posiałem ten słonecznik na dwóch polach. No i być może z tego tutaj będzie jeden pełen zbiornik w kombajnie, jeszcze się zobaczy. Lecz dzisiaj nie pojadę sprzedać tego słonecznika, nawet jeżeli już bym całą przyczepę zapełnił, bo planuję zrobić, być może to będzie następny odcinek, planuję zrobić odcinek, gdzie tylko będę sprzedawać zboże, bo mam w silosie trochę, czekajcie, mam w silosie trochę soi, nie za dużo, ale jednak. Teraz jeszcze będę mieć trochę tego słonecznika. No i tak sobie po prostu będę w następnym odcinku, prawdopodobnie w następnym odcinku jeździć do skupu i sprzedawać to, co mam w tych silosach. Może się coś kupi, jeszcze może się coś innego porobi, bo raczej z tym to się dosyć <laughs> szybko uwinę z tą sprzedażą. O, w sumie czekajcie, ja może sobie zatrudnię pracownika, by po prostu zaczął mi na tym polu, gdzie teraz mucę ten słonecznik, by mi spulchnił glebę, bo wspominałem w poprzednim odcinku, że planuję dosyć... Ej, czemu tam jest pomocnik, zakończył pracę? Co jest? Aha. Dobra, coś tutaj... Pojechał za daleko. No i tak to jest, jeżeli nie jest czasami jakaś uprawa równo tam skoszona, no to on się nie wróci po to, żeby jeszcze to skosić, <laughs> tylko zakończy pracę po prostu. Dobra. To momencik, momencik.
Wspominałem w poprzednim odcinku, że będę chciał zająć się ziemniakami z racji tego, że wyszedł dosyć niespodziewanie dodatek Grime, który zawiera sporo fajnych maszyn do ziemniaków i będę chciał to w serii trzeciej, no dzięki temu w serii trzeciej zajmę się ziemniakami znacznie wcześniej niż bym planował. To po prostu sobie już zawczasu. No a tak jak to jest z tymi sadzarkami, no one sobie same nie potrafią spulchnić gleby jak dajmy na to siewniki zbożowe, więc po prostu już sobie tutaj glebę zawczasu spulchnię, jak niedługo będę sadzić. Dobra, czekajcie, jest już pełny zbiornik i jeszcze nawet trochę zostało. Myślałem, że będzie tak mniej więcej na styk, że z całego pola będzie jeden zbiornik, ale nie. No oczywiście to dobrze, im więcej tego słonecznika, tym lepiej, więcej zarobię, bo na razie, jak widzicie, 2376 euro. No bieda straszliwa, bieda. No zobaczmy w ogóle, jak tam cena. Po pierwsze za soję. No, tak całkiem, całkiem. A za słonecznik? W młynie Felsbrunn. Czyli zarówno soja, jak słonecznik jest najdroższa w młynie Felsbrunn. A on jest kawałek drogi stąd, więc się trochę najeżdżę <laughs> w tym następnym odcinku. Dobra, wysypane. No to jeszcze dwa przejazdy i pojadę na pole numer 21. Dobrze zapamiętałem? To jest pole numer 21. Tak. No tamto pole jest większe, więc tego słonecznika będzie jeszcze więcej. Bardzo dobrze, niech go będzie jak najwięcej, bo serio, na razie klepię tutaj biedę straszliwą, a lista moich wydatków jest no dosyć długa. Wspomniałem wcześniej, że nowy kombajn. Ta, ciekawe za co na razie. <laughs> Też nowy ciągnik mam w planach, ale no wiecie jak to jest z planami, najpierw trzeba mieć hajs. Kurde, tak stanąłem tym ciągnikiem, że zaraz mi pracownik się zblokuje. To czekajcie, zanim pojadę na to nowe pole. Albo nie, chwila, on chyba tutaj... Nie, dobra, przeparkuję już teraz.
I pojadę od razu już do pola numer 21. Kurczę, jak ja tutaj kupię te wszystkie pola w pobliżu, to ja będę mieć tak bliziutko wszystko. Znaczy ja z reguły jednak gram w ten sposób, że no nie kupuję jakichś pól, które są mega daleko od gospodarki. No bo nie, bez sensu w sumie tracić czas na dojazd. Ale tutaj to jest wszystko tak blisko, że masakra. Dobra, czekajcie. Jedziemy, jedziemy. O, tu jest sporo ziemniaków, ale no cóż. Nie stać mnie na to pole. <laughs> Wolę samemu sobie jednak te ziemniaki posadzić. Przy okazji testując sadzarki. Dobra, no to jedziemy. Ej, czemu tutaj nie ma ruchu drogowego? Czy ja go wyłączyłem? Nie, jest włączony. No to może tą ulicą po prostu nic nie jeździ, albo jeździ bardzo rzadko jakoś. Nie zwracałem w sumie uwagi za bardzo. No ale ten ruch uliczny to wiadomo jak to jest w farmingu. Jakby go nie było, to <laughs> nic by się takiego nie stało. To jest tylko takie tło. A i tu oczywiście muszę, bo podejrzewam, że później dokończy to młócenie pracownik, ale i on będzie się tu blokować, więc no oczywiście muszę przejechać w ten sposób. I w jedną, i w drugą stronę. Albo dobra, najpierw tak obkoszę dookoła po prostu. Całe pole. Kurde, ale nie, no to jest 15 km na godzinę. Wyobraźcie sobie, żeby tutaj była taka możliwość, że moglibyśmy po prostu jakieś zboże kosić z prędkością 15 km na godzinę. Ale by to były szybkie <laughs> żniwa. Masakra. Pamiętam też, właśnie ciekawe, że takie szczególiki, takie pierdółki czasami pamiętam, a jak coś chcę zapamiętać, to mi się nie udaje. Że przed premierą jeszcze Farminga 17, jak było zapowiedziane, że pojawią się słoneczniki, to Giants się chwalił takim detalem, że zawsze są skierowane, tak jak w realu, są skierowane w stronę słońca.
Po prostu. No przynajmniej, nie wiem, czy teraz jak już są takie dojrzałe i gotowe do zbioru, to czy też tak jest, ale przynajmniej kiedy są jeszcze takie niedojrzałe. No i tak faktycznie było w 17. Jestem ciekaw, czy w 19 nadal tak jest, że one są skierowane zawsze w stronę słońca, te słoneczniki. Wiecie co, nigdy nie zwróciłem na to uwagi, ale podejrzewam, że również tutaj w 19 tego typu detal się znajduje, ale kto wie. Nigdy na to tutaj akurat w 19 nie zwróciłem uwagi, tylko w 17, bo jak się tym chwalili, no to chciałem to sprawdzić <laughs> i faktycznie tak było. Ale tutaj czy tak jest? Możliwe, że tak, tylko no nie zwróciłem na to uwagę, bo całkowicie o tym zapomniałem. Dobra, 70% napełnienia zbiornika, no to coś czuję, że na tym polu, patrząc na to, ile ja tutaj wymuciłem, no to nie wiem, czy jak teraz tego napełnię, czy będzie jeszcze jeden cały. Czekajcie, tak sobie luknę. Kurczę, może nie być. Może nie być jeszcze jednego całego, ale chwila, czy ja tutaj, coś mi tu nie gra? Mam wrażenie, jakby trochę mniej było tego słonecznika niż powinno być. No nie, no jest git. W sensie nawoziłem dwa razy. Myślałem, że może zapomniałem drugi raz nawóz tutaj dać, ale nie, nie zapomniałem, więc to jakieś dziwne wrażenie miałem, że jakoś mniej tego słonecznika jest niż być powinno. Ale na szczęście nie. Dobra, zaraz trzeba będzie i tak wysypywać, to już rozłożę rurę. Ciekawe, co by było, no bo oczywiście te przystawki do kombajnów też mają wymóg mocy i ja sobie musiałem sprawdzić, jak to tutaj będzie, no bo ta przystawka wymaga 180 koni mechanicznych, a ten kombajn ma 190, no czyli jest zapas 10 tych koni mechanicznych, no i pracuje on, jak widzicie, z maksymalną prędkością 15 km na godzinę. Ale już ta druga przystawka, to ile ona ma tych, jaki ona ma wymóg na moc kombajnu? 380 koni.
No i chciałbym kiedyś sprawdzić, może jak, bo wiecie, no wiadomo, jeżeli do ciągnika doczepimy jakąś maszynę, która ma znacznie, więc wymaga znacznie większej liczby koni niż ciągnik ma, no to wiadomo, jak to się skończy. Albo stanie ciągnik dęba, albo będzie pracował z nią bardzo, bardzo wolno, albo i nawet z miejsca nie ruszy, jeżeli ta różnica jest mega duża. Ale w przypadku kombajnu nie testowałem tego nigdy. Jakbym do tego case'a podczepił, wiecie, ten większy header, to czy on pracowałby 15 km na godzinę, czy może wolniej? Ile jest koszt wypożyczenia tego headera? Bo nie wiem, czy chce mi się tracić hajs. 2300, no to nawet nie mam kasy, żeby to wypożyczyć, więc tego nie sprawdzę, ale podejrzewam, że po prostu będzie pracował wolniej. Chyba. Tak zakładam. Dobra, to tutaj może już zatrudnię pracownika i pojadę wysypać słonecznik do silosu, bo przyczepa, no 87%, no to jeszcze jeden tutaj zbiornik kombajnu na pewno nie wejdzie, więc już zawczasu pojadę to wysypać. O, jest jedna rzecz, której ja tutaj trochę żałuję w farmingu, że nie ma. W sensie nie wiem do końca, jakby to miało być zrobione, ale już tłumaczę, o co wam chodzi. Że nie ma podanego wymogu tak jakby na moc, jeżeli chodzi o przyczepy. I ja wiem, że to zaraz ktoś powie, że to jest mega głupie, no bo nie ma czegoś takiego, ale zrozumcie, o co mi chodzi. Już tłumaczę. No bo wiadomo, że ciągnikiem, który ma 100 koni mechanicznych, nie pociągniemy przyczepy, która ma 45 tysięcy litrów, która jest pełna i trzeba nią gdzieś pojechać po prostu pod jakąś górkę i tak dalej. No będzie z taką przyczepą ciągnik jechać po prostu wolniej, a w skrajnym przypadku pod górkę może i nawet wcale nie podjechać. Miałem tego typu przypadki. I właśnie szkoda, że nie jest pokazane, jaką już moc teoretycznie powinien ciągnik posiadać, by poradził sobie z daną przyczepą, kiedy ona jest w pełni napełniona. To jest coś, zastanówcie się, to jest coś, czego mi tak trochę brakuje, bo kupowanie przyczep jest zawsze takie trochę na oko po prostu, że trzeba się domyślać, czy okej, mam ciągnik o takiej mocy, więc załóżmy, że przyczepa o tego typu pojemności, że jeżeli będzie w pełni napełniona, to raczej się nie powinien mieć problemu, raczej szybko powinien się rozpędzać do maksymalnej prędkości i podjeżdżać pod jakąś stromą drogę, powiedzmy. Ja bym chciał, żeby coś takiego było bo tutaj naprawdę się kupuje przyczepy tak na oko.
I być może ja jestem albo zbyt ostrożny i z reguły kupuję zbyt małe przyczepy niż mam ciągniki, ale czasami może się też zdarzyć trochę inaczej, że ktoś kupi zbyt dużą przyczepę po prostu i wiecie, kasa w błoto, bo ciągnik nie da sobie z nią zbytnio rady. Jeżeli ktoś by chciał, no jeżeli ktoś gra na jakiejś mapie, gdzie sporo trzeba podjeżdżać pod górę. O, tutaj już jest mijak, ale dobra, ja go potem poprawię. Więc no taka mnie naszła refleksja, że ja bym chciał coś takiego, żeby było pokazane, ile ciągnik już tak powinien mieć mocy, by dać radę pociągnąć jakąś przyczepę, zakładając, że ona byłaby po prostu całkowicie napełniona. Po prostu wiecie, żeby to był taki odnośnik mniej więcej, czy już mamy odpowiednie ciągniki, by sobie taką przyczepę kupić, czy taką. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja bym chciał coś takiego, bo jednak by to trochę ułatwiło dobór tej przyczepy. Mi to, wiecie, ja tyle lat to robię na oko, że wiem mniej więcej do jakiego ciągnika, jaką przyczepę już mogę sobie pozwolić kupić, ale jeżeli ktoś jest takim początkującym graczem, no to w przypadku maszyn już ma podane. Okej, mam ciągnik 180 koni, ta maszyna wymaga 160, więc da sobie radę. Ale jak ktoś jest taki początkujący i nie ma już czegoś takiego w przypadku przyczep, no to może sobie kupić taką trochę zbyt dużą i jak ktoś jest mocno cięty na to, żeby, wiecie, żeby nie tracić hajsu jakoś głupio i potem jeździć, że ciągnik ledwo daje radę sobie z tą przyczepą gdzieś podjechać, no to coś takiego by się według mnie przydało. Ale piszcie, jakie wy macie zdanie w komentarzach. Okej, tutaj raczej już dokończę te żniwa poza odcinkiem, a właściwie dokończę pracownik. Tam koło ogrodzenia zostało wymucone, więc nie powinien mieć problemu z zawracaniem. Zresztą tutaj był zatrudniony i nie było takiego problemu, więc jeżeli wam się ten odcinek podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć!